Witamy Was z kolejną ofertą na naszym.
Witamy w Jabłonowie. Naszym dzisiejszym gościem jest C5, Citroen C5 Aircross w wersji wyjątkowej, bo jest to wersja hybrydowa. Jeśli chodzi o nowe auto, jest to wersja najdroższa. Jeśli chodzi o rynek aut używanych, cena jest bardzo przystępna, do czego przejdziemy zaraz. 2020 rok, 125 tysięcy przebiegu, faktura VAT 23%. Samochód bezwypadkowy, z gwarantowanym przebiegiem. No, ma parę tutaj takich drobnych, możemy pokazać rysek, jak to samochody na ogół mają. 460 litrów bagażnika, mimo tego, że ma baterię, 8 biegów, automat, prawdziwy automat, nie żadne CVT, 320, tak, ładowany z gniazdka, ale nie musimy go ładować.
Czyli to jest plug and hybrid, prawda? Możemy go ładować.
8,7 do setki, 225 km prędkości maksymalnej, 32 gramy CO2 na kilometr. Jeśli zależy Wam na ratowaniu planety, powinniście właśnie jeździć takim samochodem.
32 gramy to jest bardzo mało.
Do obejrzenia, do kupienia w Jabłonowie w Alei Krakowskiej 63. Zapraszamy. Przyjeżdżajcie i kupujcie.
Cześć!
Cześć.